Cześć, witam Was na Game Not Over kropka p l. Z tej strony Marcin. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję gry Crash Time pięć Undercover. Wraz z tym gameplayem dostępna jest także pełna recenzja tekstowa na portalu videotesty kropka p l. Link do tej recenzji znajdziecie w opisie filmu, tak więc zapraszam serdecznie też do wchodzenia na portal. Gra, którą prezentujemy, to dynamiczne wyścigi samochodowe, a wydana została w kwietniu dwa tysiące trzynastego roku przez firmę Techland. Pojawiła się na P C oraz na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt oraz PlayStation trzy. Crash Time pięć Undercover to jak najbardziej zręcznościowe wyścigi. Postawiono tutaj na szybkość, dynamikę i efektowne wypadki. Gra posiada też linię fabularną, co prawda nieskomplikowaną, ale nie będziemy się tu nad tym rozwodzić. Jeśli chcecie poczytać o fabule gry, zapraszam do recenzji tekstowej, a tymczasem skupimy się na swobodnym, dynamicznym gameplayu. No i proszę bardzo, sam początek już mamy efekty specjalne. Jeśli chodzi o model jazdy, to jest on bardzo zręcznościowy. Momentami ociera się o realizm, ale generalnie chodzi o szybkość. I szybkość naprawdę w tej grze czuć. Jednak to, co najbardziej mnie urzekło, to właśnie te kraksy. Strasznie mnie kusiło, żeby co chwilę powodować jakieś wypadki, zahaczyć auto przejeżdżające obok, wjechać na czołówkę z autem z przeciwka, aby oglądać właśnie takie efektywne wyskoki, rozpadanie się samochodów, a nawet eksplozje. Do ostrej jazdy zachęca także warstwa dźwiękowa gry. Muzyka jest szybka, dynamiczna, moim zdaniem bardzo dobrze dobrana dla takiego rodzaju wyścigów. Okej, w międzyczasie może kilka słów o grafice gry. Miałem okazję grać w tą grę na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i wydaje mi się, że tam niestety warstwa graficzna jest dużo lepsza.
Prezentowana tutaj wersja P C co prawda też nie wygląda źle. Plusem gry jest także to, że nie ma wyśrubowanych wymagań sprzętowych. Do uruchomienia gry wystarczy dwurdzeniowy procesor, trzy gigabajty pamięci RAM oraz karta graficzna z przynajmniej dwustu pięćdziesięcioma sześcioma megabajtami pamięci na pokładzie, taka jak GeForce osiem tysięcy sześćset, dziewięć tysięcy osiemset i podobne. U mnie gra chodziła w rozdzielczości Full H D oraz maksymalnych ustawieniach z dobrą ilością klatek trzydziestu do czterdziestu na sekundę przy procesorze dwurdzeniowym i trzy dwa tysiące sto, cztery gigabajtów RAMu oraz karcie graficznej GeForce czterysta pięćdziesiąt w wersji O C. Dlatego jeśli macie mocniejszy sprzęt, na przykład czterordzeniowego Phenoma lub i pięć, a kartę graficzną na poziomie sześćset pięćdziesiąt albo Radeona H D siedem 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 zero, nie musicie się martwić w ogóle o płynność gry. Możecie ustawić wszystko na maksa, gra na pewno będzie miała około sześćdziesięciu klatek bez problemu. Aha, wypada jeszcze dodać, iż w grze możemy odblokować naprawdę dużą ilość samochodów. I są to przeróżne wyścigówki, samochody policyjne, zwykłe osobówki oraz specjalne maszyny. No i co mnie bardzo cieszy, poza wyglądem, różnią się faktycznie także osiągami, przyspieszeniem, zwrotnością, ogólnie sterownością. Ok, a teraz pokażę Wam bardzo ciekawą akcję. Będziemy próbować wskoczyć do tej wielkiej rury, która została podwieszona pod helikopter. Pozornie może to się wydawać łatwe. Czy takie jest? Popatrzcie sami. Wow! I poszedł bokiem. No ale upadek nawet przeżyliśmy, tak więc można jechać dalej. Może tym razem się uda.
A może nie? I proszę bardzo, poszło w słupek. No ale przyznacie, że widowiskowe, samochód rozpadł się bardzo fajnie. No dobrze, próbujemy jeszcze raz. No i w końcu w sam środeczek. No i to na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że gameplay Wam się podobał. Pamiętajcie, zapraszam na portal videotesty kropka p l do pełnej recenzji. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, cześć!